W sercu miasta, wśród kamienic pełnych historii mieszka pani Monika.
Musiała pani mieć silny.
Kobieta pełna życia i wytrwałości, której codzienność staje się walką o zdrowie i godne życie.
Ja co miałam za wyjście? Trójka dzieci, nigdy nie żebrałam, nigdy. Kupę tego.
Proszę pokazać, bo...
To jest na miesiąc, ale tylko od jednego lekarza. No, to jest od, od dwóch lekarzy takie wzwanie, bo to yy, pani doktor przepisuje mi na miesiąc czasu tam.
Mhm.
Tam jedno to te, te co po pięćdziesiąt złotych, ten co dwa tysiące tych biorę, tych no witaminy D.
Aha.
I to to czternaście tabletek i pięćdziesiąt złotych.
To ile ta jedna recepta wyniesie?
Ta jedna koło pięćset złotych albo lepiej.
A...
Nie ma możliwości. To także mówię, że to jest na czerwiec, ale nie, jeszcze nie na wszystkie leki.
Czyli całkowicie na jeden miesiąc ile pani potrzebuje pieniędzy, żeby wydać?
I by, jak bywają u mnie te stany zapalne, to nawet było tak, że ponad tysiąc wydawałam.
Mhm.
Bo blokady, to, to, to zastrzyki jakieś, jedna półka sto pięćdziesiąt złotych. I byłam na Poświęckiej w szpitalu, nic nie, nie zrefundowane, przyniósł kurier, tam mi robili zastrzyki.
I musiała pani za to zapłacić.
Tak, tak.
Sama. A pomagało to?
No pomagało, ale rehabilitacja poszła w nic. Jak poszłam na rehabilitację tydzień czasu, bo to trzy tygodnie, jak poszłam, tak już wstać nie mogłam, na wózek mnie zwieźli na, na dół i na tym się skończyło. Zastrzyki.
Co pani potrzebuje do tego, żeby pani mogła w, w miarę normalnie funkcjonować?
Balkoniki mam, kulę kupiłam sobie, ten balkonik se kupiłam. Ten wózek tutaj też mam, bo mam jeszcze ten taki, co po domu mogę chodzić, bo to na ulicę, żebym mogła usiąść. Ja nie, nie dojdę, muszę co kawałek siadać, bo, bo takie bóle mam. Tą polifilinę, o ta, te, ten Wesel Duo, to już jest dwie stówy i te dwa opakowania to już jest na tą miażdżycę.
A na co jest ten Wesel Duo? O.
I ta polfilina.
A tu ma pani dwa razy dziennie brać tą Wesel Duo.
Tak. To już, to jest po stówie, jedno opakowanie.
Ten Wesel Duo?
Tak. I teraz musiałam dwa, żeby na drugi miesiąc jedno i, i to uzupełnić, bo to jest tylko dwadzieścia osiem sztuk. No ale muszę teraz wykupić, bo nie ma innego wyjścia.
Czyli tu potrzebuje pani pięćset złotych. Na to około.
Tam te dwieście, no, no wyjdzie nawet i chyba więcej.
Tu dobrze, że teraz tu mam tą, tą. Naprawdę jestem tak zadowolona z tego poranka, że to jest dla mnie tak duże wsparcie, że no nie wyobrażałam sobie tego, że to tak fajnie wyszło. Nie wiedziałam, ale później ktoś mi doradził i, i, i tak się wstydziłam trochę, ale poszłam. Mówię, no zabić mnie nie zabiją, no nie, to nie, to wrócę.
Ale czemu się wstydzić?
No ale no, są ludzie, co już się nie, nie wstydzą bezczelnie, a ja nie jestem z takich. Ja ciężko pracowałam całe życie i...
Pani Moniko, po to jesteśmy, żeby pani pomagać.
A że zostałam tak na starość jeszcze połamana, no to już całkiem.
W Stowarzyszeniu Poranek od lat przychodzimy z pomocą żywnościową najuboższym seniorom, ale teraz widzimy, że to nie wystarcza. Dlatego zwracamy się do wszystkich ludzi o wielkim sercu o pomoc. Dołączcie do naszej misji i pozwólcie nam wspólnie zapewnić starszym osobom dostęp do niezbędnych leków.